Twoja energia znika w sekundę. Pokój ucieka z domu. Modlitwa staje się niemożliwa, a ty nawet nie wiesz dlaczego. Może to ten kolega z pracy, który zawsze ma mądre rady o życiu. Ta przyjaciółka, która kpi z twoich przesądów religijnych. Ten członek rodziny, po którego wizycie zawsze wybuchają kłótnie. Przestań myśleć, że to przypadek. Ojciec Pio, święty, który przez 50 lat walczył bezpośrednio z diabłem, odkrył coś szokującego. Zło rzadko atakuje wprost. Ono przychodzi przez ludzi, których kochasz, przez twarze, którym ufasz, przez osoby, które wydają się niewinne. I pozostawiło nam trzy znaki ostrzegawcze. Niezawodne, nieomylne. Pierwszy znak kradnie ci spokój w minuty. Drugi znak oddala cię od Boga słowami, które brzmią mądrze. Trzeci znak niszczy konkretnie twoje zdrowie, finanse, małżeństwo. Jeśli rozpoznajesz choć jeden z tych znaków w swoim życiu, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, otwórz mi oczy, bo to, co za chwilę usłyszysz, może uratować twoją rodzinę. Przez następne 12 minut pokażę ci dokładnie, jak rozpoznać te trzy znaki, zanim będzie za późno. Dlaczego twoja intuicja cię nie myli, jak się ochronić duchową tarczą Ojca Pio. Ale uwaga, trzeci znak jest najniebezpieczniejszy. Gdy się pojawi, masz może tygodnie, żeby działać, nie miesiące, tygodnie. Dlatego zostań do końca. Każda sekunda tego filmu może zrobić różnicę między duchowym życiem a duchową śmiercią. Nie przesadzam. Ojciec Pio widział tysiące zniszczonych rodzin. Wszystkie zaczynały się od ignorowania tych znaków. Twoja rodzina nie będzie następna. Zaczynamy, stop. Zanim pokażę ci pierwsze znaki, musisz zrozumieć jedną rzecz. Jesteś w środku wojny. Nie metaforycznej, rzeczywistej, duchowej wojny, która toczy się o twoją duszę każdego dnia. Święty Paweł napisał jasno: walka nasza nie przeciwko ciału i krwi. Przeciwko komu więc? Przeciwko inteligencjom, które są starsze od ludzkości. Przeciwko siłom, które perfektowały sztukę oszustwa przez tysiąclecia. Ojciec Pio wiedział o tym lepiej niż ktokolwiek w naszych czasach. Przez dziesięciolecia diabeł atakował go fizycznie. Nocami w jego celi ślady siniaków rano. Współbracia słyszeli krzyki, hałasy, odgłosy walki, ale to były ataki bezpośrednie. Ojciec Pio nauczył się czegoś gorszego. Najskuteczniejsze ataki diabła to te, których nie rozpoznajesz. Te, które przychodzą przez Instagram influencera, który subtelnie kpi z wiary. Te, które przychodzą przez nowoczesnego księdza, który mówi, że piekło to metafora. Te, które przychodzą przez terapeutę, który przekonuje cię, że Kościół to źródło twoich traum. Diabeł w 2025 roku nie ma rogów, ma iPhone'a i profil na LinkedIn, ale pozostawia ślady. Zawsze. I ojciec Pio nauczył się je rozpoznawać. Te ślady to nie teorie, to duchowe prawa, które działają niezależnie od twoich przekonań. Jak grawitacja, jak prąd elektryczny, możesz w nie nie wierzyć, ale one działają.
A teraz uwaga, za chwilę pokażę ci pierwszy znak, ale chcę, żebyś zrobił coś konkretnego. Gdy go usłyszysz, pomyśl o ostatnich 6 miesiącach, o osobach, które pojawiły się w twoim życiu, o zmianach, które nastąpiły. Bo gwarantuję ci jedno, gdy poznasz pierwszy znak, natychmiast przypomni ci się konkretna osoba. I to będzie pierwszy krok do odzyskania kontroli nad twoim duchowym życiem. Gotowy? Pierwszy znak nazywam duchowym wampirem. Poznasz go po tym. Po spotkaniu z tą osobą czujesz się, jakbyś oddał jej swoją energię życiową. Dosłownie. Byłeś w świetnym nastroju. Po mszy, po modlitwie, pełen pokoju. Przyszła ta osoba, rozmawialiście, po 20 minutach jesteś wyczerpany. Smutny bez powodu. Różaniec staje się ciężki jak kamień. To nie psychologia, to duchowa rzeczywistość. Ojciec Pio wyjaśniał, duch w ciemności nie musi działać. Wystarczy, że jest obecny. Poznałem Anię, młodą matkę, aktywną w parafii, radosną, pełną wiary, ale po przeprowadzce do nowego miasta poznała sąsiadkę Beatę. Miła kobieta, pomocna, zawsze gotowa na kawę i rozmowę, ale po każdej wizycie Beaty Ania czuła dziwny ciężar. Dzieci stawały się nerwowe, mąż rozdrażniony, Ania traciła chęć do modlitwy na kilka dni. To przez jej problemy, myślała Ania, współczuję jej, ale pattern był zawsze ten sam. Beata przychodziła, pokój znikał. Dopiero gdy Ania dowiedziała się, że Beata od lat chodzi do wróżek i praktykuje uzdrawianie energetyczne, zrozumiała prawdę. Beata nie była zła, ale była duchowo skażona i nieświadomie przeniosła tę infekcję na innych. To rozpoznajesz ten wzór. Pomyśl, czy w twoim życiu jest osoba, po której wizytach tracisz chęć do modlitwy. Czujesz się wyczerpany bez powodu, twój dom staje się nerwowy, myśli o Bogu stają się trudne. Jeśli tak, masz pierwszy znak, ale to nic w porównaniu z drugim znakiem, bo drugi znak to mistrzostwo podstępu. Przychodzi w przebraniu mądrości i niszczy więcej dusz niż wszystkie inne metody razem wzięte. Za moment pokażę ci, jak rozpoznać kogoś, kto może zniszczyć twoją wiarę i będziesz mu za to wdzięczny. Kliknij serduszko, jeśli pierwszy znak przypomniał ci konkretną osobę, bo to pokazuje, że twoja duchowa intuicja działa. Drugi znak to fałszywy anioł światłości. Najniebezpieczniejszy ze wszystkich, bo wygląda jak dobro. To osoba charyzmatyczna, inteligentna, szanowana. Ludzie przychodzą do niej po rady, ma odpowiedzi na wszystko, ale jej odpowiedzi mają jeden cel – oddalić cię od Boga. Nie mówi wprost, nie wiesz. Ona jest subtelniejsza. Po co tyle się modlić? Bóg już wie, czego potrzebujesz. Kościół to ludzka instytucja, pełna błędów. Wszystkie religie prowadzą do tego samego. Najważniejsze to być dobrym człowiekiem. Brzmi rozsądnie? To właśnie pułapka. Marek był gorliwym katolikiem.
Lektor w parafii. Adoracja każdy tydzień. Ale nowy szef w korporacji zaczął otwierać mu oczy. Naprawdę wierzysz, że chleb staje się ciałem? To trochę prymitywne jak na twój intelekt. Spójrz na historię Kościoła. Krucjaty, skandale. Czy Bóg chciałby takiej instytucji? Jesteś zbyt inteligentny na takie dogmaty. Marek zaczął się wahać. Nie przez mocne argumenty. Przez szacunek do osoby, która je mówiła. Stopniowo przestał chodzić na adorację. Ograniczył mszę do niedziel. W końcu całkiem przestał praktykować. Żona zapytała, Chin, co się stało? Marek odpowiedział słowami szefa. Jestem już dojrzały duchowo. Nie potrzebuję zewnętrznych form. Klasyczny drugi znak w działaniu. Rozpoznasz go, gdy ktoś chwalił twoją duchową dojrzałość za oddalanie się od praktyk kapieizm prymitywnych wierzeń katolików. Przekonuje, że wszystkie religie to to samo. Mówi, że Kościół to przeszkoda w osobistej duchowości. Ale uwaga, ludzie pod wpływem drugiego znaku nie stają się szczęśliwsi, stają się cyniczni, krytycy pełni goryczy, bo gdy oddalasz się od prawdziwego źródła życia, twoja dusza zaczyna schnąć. Jeśli rozpoznajesz taką osobę w swoim otoczeniu, skomentuj, widzę drugiego anioła. To pomoże innym rozpoznać ten wzór, ale trzeci znak kończy subtelność. Gdy się pojawi, destrukcja staje się fizyczna, konkretna, nieodwracalna. Masz 60 sekund do decyzji, czy chcesz to usłyszeć. Trzeci znak kończy wszelkie wątpliwości. Nazwę go żniwami zniszczenia. To moment, gdy duchowe ataki przechodzą z poziomu uczuć na poziom konkretnych szkód w twoim życiu. Obserwuj bardzo uważnie, co dzieje się w twoim życiu po pojawieniu się konkretnej osoby. Piotr i Katarzyna, wzorowa rodzina katolicka, prosperujący biznes, grzeczne dzieci, pokój w domu. Po rozwodzie siostra Katarzyny, Agnieszka, potrzebowała mieszkania. Katarzyna z dobrego serca zaproponowała pokój. W ciągu 3 miesięcy Piotr stracił 3 największych klientów. Syn zaczął mieć koszmary nocne. Córka stała się apatyczna. Między małżonkami pojawiły się napięcia. Katarzyna myślała, to przez stres finansowy, ale pattern był jasny. Agnieszka w domu, masz chaos w rodzinie. Gdy Katarzyna dowiedziała się, że siostra przez lata praktykowała tantrę i chodziła do jasnowidzów, puzzle się ułożyły. Podjęli najtrudniejszą decyzję. Poprosili Agnieszkę o wyprowadzkę. W miesiąc Piotr odzyskał klientów. Dzieci wróciły do normy. Pokój powrócił do domu. To nie przypadek. To duchowe prawo. Po owocach ich poznacie. Trzeci znak rozpoznasz, gdy po pojawieniu się kogoś w twoim życiu finanse, nieoczekiwane wydatki, utrata pracy, klienci znikają. Zdrowie, bezsenność, bóle głowy, choroby bez diagnozy.
Rodzina. Kłótnie z niczego, dzieci stają się problematyczne, duchowość. Modlitwa staje się niemożliwa, msza nużąca. Nie każda osoba z problemami jest niebezpieczna. Różnica jest w owocach. Jeśli ktoś ma trudności, ale jego obecność przynosi pokój, Bóg go posłał, żebyś pomógł. Jeśli ktoś wydaje się w porządku, ale jego obecność przynosi chaos, to duchowe zagrożenie. Ojciec Pio był bezwzględny. Lepiej być oskarżonym o brak miłosierdzia przez ludzi, niż stracić duszę dzieci przez fałszywe współczucie. Jeśli trzeci znak pojawił się w twoim życiu, masz może tygodnie na reakcję, nie miesiące. Ale nie jesteś bezbronny. Za chwilę pokażę ci duchową tarczę, której diabeł nie może przebić. 7 konkretnych narzędzi, które ochronią cię i twoją rodzinę. Skomentuj, rozpoznaję trzeci znak, jeśli ta sekcja otworzyła ci oczy na konkretną sytuację. Czas na ochronę. Nie jesteś bezbronny. Ojciec Pio przez 50 lat walki z diabłem wypracował system obrony, który nigdy nie zawiódł. Oto 7 duchowych broni. Broń jedne, różaniec bojowy. Nie tylko odmawiaj, używaj go jako tarczy. Przed spotkaniem z podejrzaną osobą jednej dziesiątek. Po spotkaniu kolejny w intencji oczyszczenia. Noś go w kieszeni. Diabeł ucieka przed różańcem jak wampir przed światłem. Broń 2. Medalik świętego Benedykta, poświęcony przez kapłana, na szyi, pod poduszkami dzieci, nad drzwiami wejściowymi. To duchowy system alarmowy, ostrzega przed złymi obecnościami. Broń 3. Częsta spowiedź grzech, otwarte drzwi dla zła, czysta dusza, pewnie przebyta twierdza, minimum raz w miesiącu. Po kontakcie z duchowo niebezpieczną osobą natychmiast. Broń 4. Woda święcona codziennie skrapiaj dom, szczególnie sypialnię. Po wizycie podejrzanej osoby natychmiast pobłogosław miejsca, gdzie przebywała. To duchowa dezynfekcja. Broń 5. Konsekracja domu. Oddaj swój dom pod ochronę Najświętszego Serca Jezusa. Poproś kapłana lub zrób to rodzinnie. Powieś obraz z napisem Najświętsze Serce Jezusa, miej miłosierdzie nad nami. Broń szósty. Modlitwa o rozeznanie. Duchu Święty, daj mi dar rozpoznawania duchów, abym odróżniał dobro od zła, światło od ciemności. Codziennie rano. Broń 7. Mądre granice. Możesz kochać kogoś i modlić się za niego, ale nie musisz pozwalać mu na duchowe skażenie. Ograniczenie kontaktu to nie brak miłosierdzia, to duchowa roztropność. Protokół awaryjny. Jeśli rozpoznałeś wszystkie trzy znaki u konkretnej osoby, natychmiast idź do spowiedzi, konsekruj dom, ogranicz kontakt do minimum. Codziennie różaniec w intencji tej osoby, poproś kapłana o poradę. Pamiętaj słowa Ojca Pio. Wróg może użyć każdej osoby, oprócz tej, która trwa w nieustannej modlitwie. Te narzędzia to nie magia, to duchowe prawo.
Działają przez wiarę, łaskę i twoje zdecydowane działanie. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takiej ochrony duchowej. Każda subskrypcja to jedna dusza więcej w Armii Światłości. A teraz pomódlmy się razem modlitwą, którą Ojciec Pio odmawiał w najtrudniejszych momentach. Teraz połączmy nasze serca w duchowej modlitwie ochrony. Zamknij oczy, połóż rękę na sercu. Poczuj jego bicie. Znak, że Bóg dał ci misję na tej ziemi. Misję zbyt ważną, żeby pozwolić siłom ciemności ją zniszczyć. Módlmy się razem. Panie Jezu Chryste, przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio przychodzę z pokornym, ale zdecydowanym sercem. Ty jesteś moją światłością. Rozjaśnij każdą ciemność wokół mnie. Ty jesteś moją prawdą. Uwolnij mnie od wszelkiego kłamstwa. Ty jesteś moim życiem. Oddal ode mnie wszystko, co niesie duchową śmierć. Oddal ode mnie każdą obecność, która przychodzi w przebraniu, każdy wpływ, który paraliżuje moją duszę, każdą relację, która służy jako kanał dla zła. Daj mi duchowe oczy, abym rozpoznawał ducha prawdy od ducha kłamstwa. Daj mi odwagę, abym działał z mądrością, nawet gdy będzie to kosztować mnie zrozumienie innych. Spraw, aby mój dom był twierdzą światłości, moje serce schronieniem dla Ducha Świętego, a moje życie mieczem przeciwko ciemności. Przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, świętego Ojca Pio i świętego Michała Archanioła, proszę o ochronę dla mnie i mojej rodziny. Niech żadna moc ciemności nie ma władzy nad nami. Niech każdy atak wroga obróci się w jego porażkę. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Teraz wszyscy razem trzy razy. Najświętsze imię Jezus, bądź naszą ochroną. Najświętsze imię Jezus, bądź naszą ochroną. Najświętsze imię Jezus, bądź naszą ochroną. Ta modlitwa to duchowa broń. Odmów ją zawsze, gdy poczujesz atak ciemności. Pamiętaj słowa Ojca Pio. Módlcie się, miejcie wiarę i nie martwcie się. Otrzymałeś broń, poznałeś znaki, masz ochronę. Teraz czas na decyzję. Te trzy znaki, duchowy wampir, fałszywy anioł światłości, żniwa zniszczenia, to nie teoria, to duchowe prawa działające w twoim życiu każdego dnia. Ojciec Pio odkrył je przez dekady bezpośredniej walki z siłami ciemności. Teraz ty też je znasz. Ale wiedza bez działania to porażka. Jeśli dzisiaj rozpoznałeś któryś z tych znaków, działaj natychmiast. Każda godzina zwłoki może kosztować twoją rodzinę więcej niż myślisz. Jeśli ten film otworzył ci duchowe oczy, napisz w komentarzach: moje oczy się otworzyły. Niech ta deklaracja będzie znakiem twojego wstąpienia do Armii Światłości, ale nie zatrzymuj tej wiedzy dla siebie. Pomyśl o trzech osobach w swoim otoczeniu, które mogą być duchowo atakowane i nie wiedzą dlaczego. Rodzinach, które się rozpadają, ludziach, którzy tracą wiarę, domach bez pokoju. Prześlij im ten film, nie dla wyświetleń, dla uratowania dusz. Każda osoba, która dzięki tobie pozna te znaki, Może uchronić siebie i swoją rodzinę przed latami cierpienia. Subskrybuj ten kanał i włącz dzwoneczek, jeśli chcesz więcej duchowej mądrości. Moja misja to nieść światło w tych ciemnych czasach, ale mogę to robić tylko z wami, silną wspólnotą duchowych wojowników. Każdy like, każda subskrypcja, każdy komentarz to wkład w wielką misję obrony wiary katolickiej. Razem jesteśmy silniejsi. Razem możemy więcej. Razem niesiem światło tam, gdzie panuje ciemność. Niech słowa Ojca Pio będą Twoim mottem. Módlcie się, miejcie wiarę i nie martwcie się. Opatrzność Boża jest większa od wszystkich diabelskich spisków. Jesteś dzieckiem światłości, a jesteś wojownikiem Chrystusa. Teraz idź i walcz. Chrystus już zwyciężył. Ty jesteś po stronie zwycięzcy. Do zobaczenia w następnej duchowej walce.